MUGO Player to kolejny moduł, z którego możecie skorzystać. Jak to wygląda i jak on działa? Otóż jeżeli przykładowo chcielibyście zaprezentować komuś przedpremierowo swój singiel, na przykład by zdobyć patronaty medialne albo pokazać go znajomym czy przyjaciołom, właśnie w tym momencie możecie skorzystać z MUGO Playera i stworzyć specjalny, personalizowany dla Was link, w którym pojawi się właśnie odsłuch Waszego singla. Jak to zrobić? Przechodzimy do MUGO. Tam znajdujemy zakładkę treści i wybieramy jedną z treści, którą na przykład niedawno dodaliście. W naszym przypadku to jest singiel. Klikamy MUGO Player. W tym momencie jedynymi rzeczami, jakie musicie zrobić, to wpisanie adresu oraz zabezpieczenie tego hasłem. Adres to końcówka linku, który będzie się znajdować właśnie w tym odtwarzaczu i który będziecie udostępniać wszystkim, dlatego warto, żeby pojawił się tam na przykład utwór albo wasze imię i nazwisko. Zabezpieczenie hasłem natomiast, które robicie właśnie w tym miejscu, jest po to, żeby wasza treść nie wpadła w niepowołane ręce. Przykładowo wpiszmy hasło test i gdy mamy wszystko gotowe, klikamy stwórz stronę. W tym momencie MUGO generuje nam właśnie ten link i tworzy ten odtwarzacz. Gdy klikniemy zamknij, widzimy, że najpierw musimy wpisać hasło, które niedawno stworzyliśmy. Po zaakceptowaniu otwiera Wam się nowa strona z linkiem i odtwarzaczem do Waszego singla. Co najważniejsze, jeżeli chcecie z tego skorzystać i uważacie, że jest to niezbędne, znajdziecie to zawsze w MUGO, tak więc korzystajcie, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze, a przy okazji możecie zrobić coś jeszcze przed premierą i na tym zyskać. Jeżeli chcecie natomiast zyskać kolejne wsparcie marketingowe, obejrzyjcie następne filmy, jakie pojawią się na tym kanale.